Słuchajcie, spotkałem chłopaków z Pomorza. Idą Mały Beskidzki. Ja wracam <laughs> z Małego Beskidzkiego. I tu mają plecaki. Zobaczcie sobie, to jest ten plecak tu w ogóle bardzo ciekawy, taki, który Marek ma łazek, ten Chińczyk taki. On jest bardzo dobry, ten plecak.
3F Full Gear się nazywa.
Jak?
Full Gear. 3F Full Gear.
Full G, okej. A to drugie to jest...
Lanshan Pro, Lanshan, coś takiego jeszcze.
Aha, no to ten, co namioty robi, tak?
Lanshan.
Ten Lanshan.
Tak, no namioty też robi, no.
A ten drugi to jest co,
Jest okej, nie?
No to jest, tak,
Wisport?
Wisport chyba, no.
Zipper Fox 40, nie?
Miałem kiedyś taki plecak.
Mhm.
Tylko strasznie piją te... Nie piją się tutaj?
Troszkę tak, troszkę tak.
Ramiona? Piją, nie?
Trzeba dobrze na tutaj ten pas biodrowy, nie, sobie zapiąć, no ale generalnie spoko też daje radę, nie?
Słuchajcie, jest godzina 20:21 i myśmy się na szlaku spotkali.
Pięknie.
Czujecie bluesa?
Pięknie.
Także wiecie.
Bardzo miło piąteczkę z panem Tomkiem zbić.
<laughs> Także słuchajcie, ja zapraszam na szlak.
<laughs> Fajne spotkanie.
No teraz będę się wybierał w Gorce, jak siła pozwoli. A chłopakom życzcie powodzenia, żeby przeszli cały Mały Beskidzki. Na razie, hej.
Trzymajcie się, hej.
Cześć.